Adsystem znam już od wielu lat, dlatego że w ramach działań Stowarzyszenia Nowe Horyzonty, czy to w ramach Kina Nowe Horyzonty, czy też Festiwalu Filmowego Nowe Horyzonty, mieliśmy okazję nawiązać współpracę, korzystać z produktów firmy, a także za ich pośrednictwem promować wydarzenia, czy też kino, w którym się znajdujemy. W ramach naszej współpracy wykorzystaliśmy w tym roku podświetlany kaseton reklamowy Flex L E D, który można zobaczyć za moimi plecami. Majestatyczną podświetlaną ściankę, na której robimy zdjęcia gości, gościom festiwalu i, i myślę, że dzięki temu produktowi mamy całkiem bogatą i przyjemną bazę fotografii pofestiwalową. Firmę adsystem poleciłbym różnym innym instytucjom kultury, zarówno tutaj we Wrocławiu, jak i w Polsce, ponieważ dzięki bogatemu portfolio, które adsystem posiada, można wykorzystać możliwości w różnych przedsięwzięciach i wydarzeniach. Łatwa i przyjemna komunikacja, to lokalność, czyli to, że firma znajduje się we Wrocławiu, więc mamy do siebie, powiedzmy, że niedaleko, a także bezproblemowość w realizacji zamówień.